Mam dobrą wiadomość. Słuchają nas nie tylko radiosłuchacze tutaj w Rzeszowie, ale całe Podkarpacie, cała Polska, cała Europa i cały świat przez stronę internetową Radia Rzeszów, więc niech będzie gorąco, niech będzie gorąco pod Palmą.
Jesteś tylko ty.
Mam nadzieję, że również przy jej muzyce zabawicie się nieźle. Niech będzie zatem gorąco podczas finału Werbel dwa tysiące czternaście. Oto kolejna nasza gwiazda, Steel Velvet!
Słucham i listy przebojów Radia Rzeszów, i Dinotopu. I jak dla mnie, dla mojego pokolenia, jestem ze starszego pokolenia, to y, królować powinny zespoły tego typu jak właśnie K S U. Myśmy dzisiaj z Sanoka przyjechali całą rodziną, trzej bracia moi, żona, dla K S U.
Taki jest Werbel dwa tysiące czternaście!
Werbel dwa tysiące czternaście Polskiego Radia Rzeszów. Najlepsze zespoły Podkarpacia. K S U!
Oczywiście dzięki wam zdobyliśmy w jednej kategorii i dzięki dziennikarzom druga kategorii wygraliśmy. Także dziękujemy wam serdecznie.
I co roku takie piękne nagrody trafiają dla tych, którzy dostarczają nam najwięcej emocji muzycznych, dzięki których muzyka Podkarpacia staje się słynna nie tylko w naszym regionie, ale w całej Polsce. Życzymy, żeby wyszła poza granice naszego kraju. Podwójni laureaci, podwójni zdobywcy K S U.
Siedzę w pustej knajpie, wszyscy już odeszli w ciemną noc. Kelner zbiera szklanki, zaraz mnie wypędzą znowu stąd. Pora się wynosić, ale nie ma wcale dokąd iść. Kiedy tutaj szedłem, zatrzasnąłem mocno twoje drzwi. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło.